Od teraz przez kolejne dwadzieścia cztery godziny jemy jedzenie, ale zupełnie na odwrót.
I żeby było najgorzej, zaczynamy od pizzy.
Możemy wziąć kawałek po prostu do ręki, albo możemy tak normalnie kroić sztućcami, ale to byłoby zbyt zwykłe.
Jak nasz pan kelner, który jest Włochem, to zobaczy, to nas wyrzuci.
Teraz wyrzuci stąd. No wygląda to teraz genialnie. Wiktoria, jadłaś kiedyś tak pizzę?
Nie.
No wygląda to bardzo niecodziennie.
Ja lubię tą restaurację. Nie chcę tu wrócić.
Tutaj generalnie dużo ludzi przechodzi obok. Wszyscy, wszyscy widzą, <laughs> jak wygląda twoja pizza.
Mam nadzieję, że się nie patrzą.
Tym ludziom, którzy przechodzą obok, ja w oczy nie mogę popatrzeć. Mam wrażenie, że każdy to widzi.
Chcę to jak najszybciej <laughs> zjeść.
Dalej mi nie chcesz wierzyć, że każdy patrzy? Ale przynajmniej było to smaczne, przyznam. Grunt, że kelner nie widział.
Ja się normalnie aż najadam z tego stresu.
Państwo jeszcze kończą powoli, tak?
Mm, tak.
Byliśmy w super restauracji, a jedliśmy jak wsiury. Nawet pan kelner potem podszedł.
Wiktoria to jest taka osoba, która bardzo zwraca uwagę na kulturę jedzenia w restauracjach, pełna klasa, pięknie.
<laughs> No nie.
Ja się troszeczkę boję tego, jak to będzie wyglądało później, szczególnie, że w sumie cały dzień przed nami, jutro jeszcze i w ogóle. Wika, chciałabyś to kiedyś powtórzyć?
Nie.
Ale powtórzysz w całym wyzwaniu.
Nie.
Przyszła pora na deserek, ale tym razem w sumie bez deserku, tym razem sama kawa.
Ale to jak zamierzasz pić kawę?
To picie nie dotyczy, tylko jedzenia. W trzeciej godzinie challenge'u, słuchajcie, zmykamy do sklepu.
Ja jestem jeszcze pełna, ale idziemy po jakieś przekąski.
A ja zobaczę, co tam będzie można zjeść najbardziej nietypowo. Może banana na przykład z kurką.
Nie.
Dobra, jesteśmy, słuchajcie, w sklepie i teraz jedną rzecz już wiem, jaką chcę wziąć. To, nie wiem, czy wiecie, co ja z tym zrobię, ale ja już mam na to plan. Ale to jeszcze nie jest mój jedyny pomysł, bo jeszcze mam ich kilka fajnych w zanadrzu, nie wiem jak ty, Wika.
Pora na mnie.
Jaki ty to chcesz zjeść?
Zobaczysz.
Idziemy teraz po moją rzecz, a też mam już kolejny ekstra pomysł. Nie wiem, czy się domyślacie, co ja z tym zrobię, ale to, to, to będzie mistrzostwo.
Mam kolejną rzecz, chodźmy.
Kolejna rzecz, powiadasz? O czym związana?
Tak, zobaczysz, ale jest daleko, jest na drugim końcu sklepu, więc...
Zanim, słuchajcie, zobaczycie, co Wiktoria kupiła, przypominam wam, że jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to kliknijcie ten czerwony przycisk właśnie teraz, bo chcemy, żebyście na tym kanale dobrze się bawili, miło spędzili czas, także słuchajcie, subskrybujcie kanał, wiadomo, że nie każdemu się chce to zrobić, ale tak naprawdę to jest tylko jedno kliknięcie, dwie sekundy i zobaczcie, co Wiktoria, słuchajcie, kupiła.
Jest to jogurcik, taki o, proszę. Zakupy zrobione, idziemy teraz do domu.
Przyznam się szczerze, że troszeczkę się obawiam tego, jak to będzie wyglądało w praktyce, ale...
Będzie dobrze.
Wiktoria, trochę czasu minęło i teraz zrobimy jedną rzecz.
Zawody.
Przyjrzyjcie się teraz sposobom, którymi będziemy jedli i dajcie znać w komentarzu, który według was jest najdziwniejszy. Pierwsza rzecz.
Nie, nie, nie.
I co, że po prostu tak myślałem, że tak chcesz to zrobić. Po prostu odwróciłaś to do góry nogami. No, jak ci smakują bardziej?
Tak samo.
Chyba wszyscy wiemy, co to jest za batonik, słuchajcie. I teraz, ciach, trochę się co prawda roztopiła, ale nieważne. Te batoniki oczywiście powinniśmy tak łamać. I tak właśnie jeść, ale to byłoby zbyt proste i można to po prostu zjeść.
Czas teraz na jogurcik. Wiktoria, to powinieneś po prostu teraz pić tak, po prostu, po prostu.
Otworzyć, ale jak widać nawet się nie da tego otworzyć, więc <laughs> nie umiem, więc po prostu zróbmy to po mojemu.
<laughs> Jak się nie da otworzyć. No dobra, to już jest wyjątkowo dziwne, przyznam. Chyba tak to raczej mało kto robił. Nie spotkałem się jeszcze z kimś takim, oprócz ciebie, Wikcia. Smakuje inaczej.
Tak, tu jest właśnie chyba jakaś rurka była. Dlatego tak dziwnie się przycinało.
Wiktoria teraz jest swój jogurt, ja zjadłem swojego wafelka, ale teraz czas na najdziwniejszą rzecz chyba. Co?
Moja woda.
Po co się po prostu normalnie napić? Zawsze można, słuchajcie, zrobić coś innego, na przykład... Mamy wyciętą dziurę, zakręcamy butelkę i bierzemy słomkę. Sam to wymyśliłem w sklepie, nie wiem, czy ktokolwiek tak pił, to jest najdziwniejszy sposób, chyba z jakiego kiedykolwiek piłem. Żebym tylko teraz nie zapomniał, że po prostu tu jest dziura i żeby to się nie przewróciło. Wy oczywiście dajcie znać w komentarzu, co było najdziwniejsze, jedynka, dwójka, trójka czy czwórka.
Myślę, że ty wygrałeś nasze małe zawody tą wodą. Ta woda przebiła
Dzięki, piąteczka. Ale wiem, że teraz na pewno najgorsza będzie jedna rzecz, która będzie w miejscu publicznym, bo idziemy, słuchajcie.
na kolację.
Tak, do takiego miejsca.
Bardzo romantyczne miejsce.
Tak. Wiktor się już szykuje na wyjście do romantycznego miejsca.
Trochę się stresuję, mam nadzieję, że będzie mało osób, ale tam jest zawsze dużo osób.
Właściwie to ta kolacja będzie dopiero naszym takim drugim, większym posiłkiem. Ta pizza do nas zmiotła dzisiaj, ja nie wiem.
No tak, no ale w sumie to zaczynaliśmy od obiadu, jakby nagrywali.
Właściwie to tak. Jak się czujesz w tym challenge'u, Wiktoria, na ten moment?
Jest taki niekomfortowy, jak gdzie przechodzę obok, ale jest okej, bo jemy fajne jedzenie.
Właśnie najgorzej tylko w tych miejscach publicznych, tak jak na przykład będzie teraz.
Dobra, jesteśmy już na miejscu.
Trzy, cztery i bang! Jesteśmy w naszej super romantycznej kolacyjce. Jestem ciekaw, jak wielu z was się tego spodziewało na dziś, naprawdę. Dobry wybór, kochanie. Chyba wzięliśmy najlepszą z rzeczy, które można zjeść inaczej, zupełnie na odwrót, Wika, nie?
Tak, dokładnie tak.
I oczywiście to nie mogło być nic innego jak trzy, cztery. Jak słuchajcie, tortilla, także nie wiem, czy już wy się domyślacie, jakby można było to zjeść. Normalnie można byłoby to zjeść tak, prawda? Widzicie? Tak, ale to byłoby normalnie zbyt dziwne jak dla nas, bo po co robić coś normalnego? Można to, słuchajcie, zrobić w nieco inny sposób. A jest, mam nadzieję, że mi się to tylko nie rozleci.
Na pewno. Weź mojego.
Tak, przyznam się szczerze, że tak jeszcze nigdy nie jadłem tortilli, to się na pewno rozleci. Trzy, cztery. Smaku jak zawsze, ale doświadczenie na pewno zapamiętam na długo. I co?
Czułam się dobrze, zaciekawiona, zaintrygowana. Jak ktoś tak kiedyś sobie spróbuje jeść, to jest naprawdę ciężkie. Poza tym ja w ogóle warzyw nie czuję.
<laughs> No już prawie zjedzone. Tak wygląda moje. Do mleka, które słuchajcie mam, czas jakieś płatki. I ja mam fajny pomysł, jak można te płatki zjeść. Nie wiem, czy wiecie, do czego będę zmierzał. No dobrze, to ja już mam swoje śniadanie w takim razie.
Chodź za mną, to ja ci pokażę, co będę jeść na śniadanie. A tak przy okazji, to udało mi się dzisiaj jeszcze na paznokcie pójść.
A jednak.
Co jednak?
No mówiłaś, że go nie będziesz chciała.
Jak to kiedy mówiłam tak?
Tak wczoraj powiedziałeś. Może banana na przykład z kurką.
Nie, nie pamiętam.
A co do tego banana?
Ja ci nic nie zdradzam.
Czyżby lody? Wiesz, jakiego musisz wziąć? Takiego na patyku. <laughs> Kochanie, zademonstruj, jak byś go chciała zjeść, bo jestem <laughs> bardzo ciekaw, jak to będzie wyglądało swoją drogą.
Zobaczysz później.
Bo tak w sumie doszedłem do wniosku, że jadłem pizzę, jadłem maka i będą płatki na śniadanie. Przydałoby się troszeczkę warzyw do tego wszystkiego. Ale teraz pytanie, jakie warzywo będę mógł zjeść inaczej?
Pomidora, zjesz jak jabłko.
Może cebulę jak jabłko?
Moja przyjaciółka takie.
A może marchewkę tak od boku?
Jak chcesz, ale to jest to...
Nie, ja, ja jeszcze znajdę coś ciekawszego. Wydaje mi się, że mam pomysł. Dawno nie jadłem arbuza. Czy wiesz, do czego ja zmierzam?
Nie.
To zobaczysz.
Mateusz, czas na twoje śniadanie, dawaj!
Mam plan, słuchajcie, śniadanie to będą płatki z mlekiem, tak jak już wiemy. I teraz zawsze jest więcej mleka niż płatków, czyż nie?
Ja i tak mleko zostawiam.
No dobra, zacznijmy od mleka. No chyba powinno starczyć. Jezu, ale to dziwnie w ogóle wygląda. To ja w ogóle tego mleka nie poczuję. Jedzenie na odwrót nie zawsze jest wygodne jednak. Ja też oczywiście zawsze daję dużo płatków, no ale bez przesady. Tu w ogóle nie ma mleka. Jest mleko. Znaczy trochę.
Ja czekam na swoje śniadanie, bo się rozmroziło.
Jest, coś tam widać.
Nie.
Nie jest aż tak źle. Nie ma co nasz... Czy tylko ja zawsze tak brudzę przy...
Nie, tak, ty, tylko ty. Ja jem i jest czyściutko Mateusz i jest chleb.
Jestem ciekaw, jak ty zjesz swojego loda, nie robiąc chleb. <laughs> Nie no, przyznam, że to jest ciężkie do przejedzenia.
Nie narzekaj.
Kochanie, czas na twoje śniadanie.
Ale moje nie jest jeszcze gotowe na pewno.
Jedz, nie narzekaj. Ty się tym najesz? Bo ja na przykład w ogóle się nie naje. Nie.
No to jest jak tortilla.
To nie wygląda najlepiej. Dobrze się go tak je?
Mhm.
Dobrze, ten challenge się niedługo, słuchajcie, kończy. Bo już prawie, już prawie. Jezu, nawet te kawałki już od boku. Jemy na odwrót, jemy na odwrót. Challenge wykonany, ale jeszcze wciąż Wiktoria ma jedną rzecz do zjedzenia. I ja jeszcze mam tą.
Czas na moją drugą rzecz.
Czy ten lód dalej jest taki...
Dalej jest taki.
Jak go, Wiktoria, chcesz zjeść? Jezu, czy on się właśnie ci złamał?
<laughs>
Co to ci się stało z nim?
No bo on jest taki trochę roztopiony.
No bo po co chwycić za patyczek, Wika, skoro można za loda po prostu?
Mój biedny lód.
Zauważyłem, że w tym wyzwaniu musimy jeść głównie takie jedzenie, które nie do końca jest zdrowe, no bo w sumie to je można w najbardziej nietypowy sposób zjeść. Tak, na przykład tak jak właśnie to, co ty, Wikcia, zjadłeś. Gdybyście się zastanawiali, co ja chcę zrobić z tym arbuzem. Teraz się zastanawiam, czy powinienem to jeść po prostu łyżką, czy obkroić całe i po prostu gryźć.
Łyżką.
No to w takim razie z dumą mogę stwierdzić, że to jest moja ostatnia potrawa w tym challenge'u. Widzimy się w poprzednim odcinku na kanale, w którym to, słuchajcie, było wyzwanie, że tutaj rozłożyliśmy dużą ilość siana i trzeba było tam znaleźć igłę, więc tam się widzimy. Więc kliknijcie właśnie teraz i zobaczcie tamten odcinek, bo fajne rzeczy się działy, od razu was przeniesie i do zobaczenia po prostu tam.
Pa, pa.